Siema widzowie, jestem w najbardziej legendarnym fingerboardowym miejscu na mapie Europy, a może i nawet świata. Jestem w podziemiu ASI Berlin Shopu, czyli pierwszego fingerboardowego sklepu na świecie. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem tak zajarany tym, że odwiedziłem jakieś miejsce, bo to miejsce naprawdę jest wyjątkowe. To jest jak Disneyland, ale dla chłopaków skejciaków, nie? I chciałem, aby ten materiał był równie wyjątkowy, dlatego pokażę wam, jak wyglądają wszystkie skateparki, co można tutaj sobie kupić, ale przede wszystkim poznacie również założyciela tego miejsca oraz jego historię.
There's a bunch. Yeah, my name is Timo Kranz. I'm the owner and I'm running the ASI Berlin Fingerboard Shop. It's a fingerboard shop in Berlin, around for 15 years already. We opened 2010. I think I've fingerboarding for probably 30 years or something.
Okay.
I always did it with two hands, so I don't know when I actually really started. I always say I started fingerboarding when the techdeck appeared on the scene. It was 98, 99, something like this.
Rozmawialiśmy jakieś pół godziny, więc cały materiał będzie przeplatany zwiedzaniem sklepu, fingerboardingiem oraz jego wypowiedziami na różne tematy. Tak, zapytałem go też, co myśli o tech decku, także zapraszam do oglądania. Szczerze wam powiem, że miejsce jest mega na zajawie, jest w ogóle dużo większe, niż myślałem. Widziałem na TikToku te skateparki tu w podziemiu, ale jest jeszcze druga sekcja w ogóle ze skateparkami na górze. Ale tak, tutaj wychodzimy sobie do góry. Pyk, pyk, pyk. To jest jak Disneyland, ale dla chłopaków skejciaków, nie? Dobra, pokażę wam, bo są mega dobre te skateparki, naprawdę. Mój to jest amatorka przy tym, co tutaj jest. Ten, zobaczcie, jaki jest kolosalny, przecież to jest ogromne i to jest wszystko wykonane z betonu. Niesamowite w ogóle. Tu fajny taki bowlik numer 1. Tu macie bowlika numer 2. Tutaj są normalnie z kamienia jakieś ledge, to taki picnic table. Tutaj many padzik, fajne, proste, ale fajne. Tu w rogu kolejny bowl, a tutaj na ściance macie wszystkich fingerboardzistów, tutaj zajawkowiczów, pewnie jakieś ziomali ze sklepu. No i tutaj macie kolejny skatepark, pyk. Proszę bardzo, mega fajny też, bardzo mi się podoba, też betonowy. Fajnie, bo tutaj zrobili customowo ten coping. Ten bowl w ogóle jaki fajny, z tym spine'em. Tutaj macie normalnie taki feature, jak w prawdziwym basenie, że są schody, mega dobrze przekminione. Tutaj taka rynna, fajny koncept. Nie wiem trochę, jak na tym jeździć, bo to taka gigantyczna mini rampa, ale spoko. A tu bardzo podobny do mojego, czyli quarterek, jakaś przeszkoda na środku, ja mam akurat funboxa. No i bank z krawolem, fajny, ładny taki, ma pattern, jakby był z prawdziwej cegły. No i mamy flacik do gry w skate'a z ziomeczkami, normalnie też z tabliczką, można sobie zmieniać. S, K, A, T, E. Pyk, jakie w ogóle ciekawe przeszkody. Wysokie bardzo, mini rampa na środku, taka fajna tutaj.
Pyk, moja dziewczyna. Jak ci się podoba?
Mega fajne miejsce.
No widzicie?
Można się pobawić jak normalnie, jak Hot Wheelsami kiedyś.
To jest ta salka na górze. Tutaj jest może z dwa skateparki, na których chciałbym jakoś bardziej pojeździć. A tak naprawdę najbardziej to chciałbym sobie teraz coś kupić. Can you please tell me how is it to run such a specific place like this? It's a really hard business, I would assume. And we spoke a bit off camera that it's kind of was for you for some time.
You know how much fingerboard shops you see around?
Not many.
None. There's only us and the Yellowwood guys in Portugal. But over there, you probably have to make an appointment. We are running our opening hours, but it's super hard to keep this. And I was fighting for this for the last 15 years to keep this, because I think it's an important thing for the fingerboard scene. Because without this physical point where people can meet each other and connect and whatever, it will go backwards, you know. And this was the reason I was always fighting for that place. If you want to come here fingerboard, we charge €5.
Okay.
If you're a local, like that guy in the back, you pay €5 in a week. And I think this is a good deal.
Fair deal, fair deal, especially, yeah.
It's a fair deal, yes.
Ostatnio nagrywałem takiego reelsa na Instagramie, zapraszam tam w ogóle, bo jest fajny content, że jest snowskate i że to jest specjalna deska do jazdy po śniegu, to pokażę wam coś lepszego, bo dużo osób powiedziało, że to fanaberia, bo na zwykłym blacie też można. To patrzcie to, tu jest normalnie mini snowskate. Mamy też finger surfy, nie wiem totalnie, gdzie miałbym na tym pływać, ale zajawkowa opcja. Są deski od Heroin, ja mam prawdziwą deskę Heroin, jest mega fajna, może sobie powinę też miniaturową wersję. Macie też kraty piwa, tu jest Corona. Tu jest jakiś mięśniak, który wygląda jak Chuck Norris. Każdy rail, jaki możecie sobie wymarzyć, za 26 euro. Tutaj też sporo fajnych kickerków, ale mamy też normalnie trashery za 9 euro. Mamy Joslinka z El Toro, mamy też tutaj najnowszą okładeczkę. Super pojebany jest ten trik, który on tutaj zrobił. Tu jest taki zajebisty Jersey Barrier. Tu macie w ogóle jakieś inne fajne rzeczy. Ten ledge jest świetny, on jest w ogóle z marmuru, ale cena też jest całkiem niezła, 54 euro. Chociaż nie jest tu aż tak drogo, jakby mi się wydawało. Tu są copingi do basenu, do bowla i poważnie myślę, żeby wziąć kilka tych copingów do basenu, żeby zbudować sobie jakąś swoją przeszkodę. Nie mówię, że całego bowla, bo to bym musiał ich wziąć mega dużo, ale jakiś taki na przykład zaokrąglony quarter fajny, na przykład jako kolejną przeszkodę, to by było super. Tu mamy traczki, tam jakieś gumki. Przy okazji macie też sporo oryginalnych przeszkód Black Rivera, bo to jest też sklep, który jest oficjalnym sklepem Black River na Europę, także stąd możecie sobie zamówić wiele takich na przykład części do skateparków. Macie normalnie rampki, quarterki i wszystkie inne rzeczy. Dobra, potrzebuję chwili, żeby się zastanowić. Ha, czuję, że święta są blisko, a mały Oskar ma teraz dobry ubaw. Would you say fingerboarding is more popular amongst people your age and my age, or the kids are also still getting interested in that?
There's a boom right now.
Right now.
Right now, there's booming. After COVID, A lot of older people started again, and that gave an immense, immense push and thing for the scene. And then a lot of younger people started again. And now I think fingerboarding is getting out of the niche in a while. We're getting to the point where that's just a hobby, just a thing, not a crazy niche, crazy people do. We didn't have much time to talk today because I was just packing orders. But like I told you to you last year was the total difference. Last year I told the people we're going to close down last year and the next year, and take this, you can have that, you can have it, because I was so depressed.
Zakupy zrobione. Mamy copingi do naszej kolejnej budowli skateparkowej. Myślę, że zrobię sobie jakąś fajną przeszkodę typu może jakiś hipek z tym copingiem. Tutaj mamy jeszcze taki pamiątkowy telewizorek z ASI Berlin logo. Będzie po prostu jako taka przeszkoda do skateparku dla zajawy. I na prezent świąteczno-mikołajkowy kolejny fingerek. Zaraz wam pokażę wszystkie części. Traki ze sklepu od ASI, kółeczka również sklepowe i blacik z kolaboracji fingerboardowej z Heroin Skateboards. Mega się jaram tą firmą, robią super rzeczy, także mamy White Boya, ale w wersji mini. Fingerka sobie złożę całego w domu na kolejnym materiale jakoś za tydzień, także będziemy go sobie testować na moim skateparku i może przy okazji zdążę już wtedy zbudować też jakąś nową przeszkodę. A teraz przejdźmy do jeżdżenia tutaj. Was fingerboarding before skateboarding, or you started skating and then fingerboarding?
Nah, for sure skateboarding.
And do you still skate?
I would love to skate, but my knees and my body and even my time management doesn't allow me. I have a dream that I'm going to be on the skateboard back in one day. Yes, but maybe when I retired, after the retired fingerboard shop manager.
At least you have fingers that are working.
And also, yes, the fingers are working. <laughs> And also, I think I'm doing fingerboarding because I love skateboarding so much. I don't know if it makes sense for some, but that's my intention. And because I can't skate it like I like to, I really felt some crazy moments on the fingerboards and on the fingerboard back in the day and even now. And I think that's, for me, it's because I love skateboarding that much. That's my drive to do the fingerboard thing.
Gdyby ktoś mi powiedział, że w wieku 27 lat będę jeździł po <laughs> zabawkowym, miniaturowym bowlu i cieszył się jak dziecko tym faktem, to bym mu nie uwierzył. Ale kurde, powiem wam, że to jest właśnie piękne w życiu, że każdy z nas może robić to, co absolutnie chce, mieć zajawkę na co chce i nikt nie ma prawa ci powiedzieć, tak długo jak to nie jest szkodliwe dla społeczeństwa, dla twojego zdrowia na przykład, że to, co robisz, jest głupie. Tak długo jak robimy coś dla przyjemności, dla zajawy i czerpiemy z tego radość i daje nam to motywację do życia, uśmiech na twarzy, tak długo powinniśmy to robić. Ja czuję, że wskrzeszam jakąś swoją część siebie z dziecięcych lat i mi to mega pomaga radzić sobie na przykład z tym, że teraz zimą jest mega ciężko cokolwiek robić, jeżeli chodzi o deskorolkę. I ten fingerboarding to miejsce, mega inspiracja. What's your opinion on tech decks?
Oh, they're good for the beginners.
Okay.
Put some foam tape on. Don't get the soft wheels, and yeah, they're nice for beginners, and they're available for the mass market. You get them in every toy shop, and that's nothing we can do.
Exactly.
That's how I started, and I think what's nowadays people still start like this.
Me too.
That's a good thing. The only bad thing is that Tech Deck is not. They don't cherish it. They don't get it. <laughs>
Really interesting to see your perspective on this brand, because I think there are different misconceptions and maybe opinions on tech decks, and usually people tend to hate tech decks for mass commercial production.
For sure, you can hate them because they don't help us as they could, but now they are there. You start with the Tech Deck, I start with the Tech Deck.
Yeah.
Like I start 30 years ago with the Tech Deck, and you do it nowadays, and the kids do it nowadays. And if people come here to the shop, need a cheap fingerboard, we tell them get a Tech Deck, get some foam tape, buy a tool, and then you have a good fingerboard.
Sure. Tak jak powiedziałem wam na górze, jest to oficjalny też sklep Black River Ramps, więc jest tu dużo skateparków od Black Rivera. Fajnie, bo takie skateparki są mega drogie, więc można sobie stestować tutaj te wszystkie przeszkody i zobaczyć, czy chcemy takie mieć u siebie, inwestować w takie. Fajna, wysoka jakość wykonania wszystkich przeszkód tutaj. Każda jest inna, co dodaje trochę trudności, ale fajnie, bo można się też poinspirować w takim miejscu i sobie samemu przekminić, jakie przeszkody nam się bardziej podobają, jakie są fajne. So what would you say to a younger audience or people who want to pursue their passion, either for fingerboarding or something else, like how to manage this to make a passion your living?
I think it's a great thing to make your hobby your profession, and I think you have to really Be thankful because of this, because I worked so many other jobs. I worked at McDonald's, I worked at Burger King, I worked at Ferrero or whatever, and now I make my hobby my profession, and you need to be really thankful for this. And I think what's important if you want to just get connected to the scene, get connected to the people running events, maybe try to organize an event or whatever, and then it will just work out. And maybe you will stop fingerboarding in after 2 years anyway. So, but if you stay, you will be a part of the scene. I think that's the most important thing I have to say. Yes.
So people are the most important thing. Like everywhere, I would say.
Yes, it's not the products, it's the people, for sure.
Amazing. Thank you.
Amen. Thanks for that.
Jak widzicie, pasja nie ma granic, pasja łączy ludzi, zajawki zbliżają. To, co ziomal powiedział, jest moim zdaniem mega ważne, czyli w życiu nie istotne są aż tak bardzo te rzeczy, które robimy, ale ci ludzie, z którymi je robimy. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i że zainspirujecie się tym miejscem i sami je też odwiedzicie. No i czekajcie na kolejne materiały fingerboardowe i może odwiedziny w kolejnych iconic miejscówkach tego typu. Jest to coś innego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać. Do zobaczenia.